Ewangelia według Marka, rozdział 7, fragment 2, Wiara Syrofenicjanki. A Jezus wyruszył stamtąd i udał się w okolice Tyru. Wszedł do pewnego domu i chciał, aby nikt o tym nie wiedział, lecz nie mógł się ukryć. Zaraz bowiem usłyszała o nim kobieta, której córeczka była opętana przez ducha nieczystego. Przyszła, upadła mu do nóg, a ta kobieta była poganką, Syrofenicjanką z rodu. I prosiła go, żeby wyrzucił złego ducha z jej córki. I mówiła mu: pozwól najpierw nasycić się dzieciom, bo niedobrze jest zabrać chleb dzieciom, a rzucać szczeniętom. Lecz ona odpowiedziała mu: tak, Panie, lecz i szczenięta pod stołem jadają z okruszyn dzieci. Wtedy rzekł do niej: dla tego słowa, idź, zły duch wyszedł z twojej córki. A gdy wróciła do domu, znalazła dziewczynkę leżącą na łóżku i ducha złego, który wyszedł. Te słowa zapraszają nas do refleksji. Historia o wierze Syrofenicjanki ukazuje niezwykłą siłę wytrwałości i pokory, która prowadzi do uzdrowienia. Kobieta, będąca poganką, nie miała w oczach Jezusa żadnych przywilejów, jakie mogliby posiadać Żydzi, jednak jej wiara była silna i niezachwiana. Kiedy Jezus początkowo odmówił jej prośbie, nie pozwoliła się zniechęcić, lecz odpowiedziała pełna pokory, przyznając, że nie jest godna, by jej córka była uzdrowiona na pierwszym miejscu. Jej odpowiedź, tak, Panie, lecz i szczenięta pod stołem jadają z okruszyn dzieci, wyraża głęboką wiarę i zrozumienie, że Jezus ma moc, by pomóc, nawet jeśli nie jest to pierwsza kolejność. Ta pokora i wytrwałość sprawiły, że Jezus postanowił wysłać ją z uzdrowieniem jej córki. Jezus, widząc tę pokorę, uznał jej wiarę i postanowił spełnić jej prośbę, co ukazuje, że Bóg patrzy na serce człowieka, a nie na jego pochodzenie, status czy zasługi. Pokora i wiara tej kobiety były dla Jezusa wystarczającym powodem, by obdarzyć ją uzdrowieniem. Jezus pokazuje, że każdy, kto z wiarą i pokorą przychodzi do Niego, jest w stanie doświadczyć Jego miłości i mocy, niezależnie od swojej przynależności czy historii.
To przypomnienie dla nas, że Bóg patrzy na naszą postawę serca, nie na naszą przynależność czy to, kim byliśmy wcześniej. Wiara i pokora są kluczowymi wartościami w naszym życiu duchowym. Czasami, w obliczu trudności, możemy być kuszeni, by się poddać, ale przykład tej kobiety pokazuje, że wytrwałość w wierze, nawet gdy sytuacja wydaje się beznadziejna, przynosi obfite owoce. Jezus nie patrzy na nasze zasługi, lecz na naszą postawę, gotowość do pokory, wiary i zaufania, które prowadzą do uzdrowienia, nie tylko fizycznego, ale także duchowego. Pozdrawiam Cię ciepło, Twój przyjaciel. Z Bogiem.